Witajcie, moi kochani, u nas wieczorek. Przygotowałam coś na ząbek. Powiem Wam, że dzisiaj to nie zjemy tego za dużo, kawałeczek sobie dziabniemy, bo będę robiła grzanki. Ale dziabniemy sobie jutro, tylko muszę zaczekać, żeby ostygło i wtedy to włożę do lodówki. Na pewno będzie Wam smakować. Spróbujcie, wielu składników nie potrzebujecie. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak wzięłam sobie naręcznik do naczyń, dlatego że jeszcze, wiecie, nie ostygło. Było w piekarniku. Fakt, no mogą jeszcze być borówki, ale powiem Wam, że kupiłam borówki, nie masakra teksańska, no dosłownie kwaśne, gorzkie, ogólnie ohyda, no niedobre, no ciężko jest teraz trafić. Więc to jest taki pyszniutki sernik bez twarogu. Przepis będzie na dole. Nie zapomnijcie o subskrypcji, mile widziane oczywiście, jeżeli Wam się podoba mój kanał, bo też nie chcę naciskać. Jeżeli podoba się mój kanał i miło się mnie ogląda i moją rodzinkę, to bardzo się z tego cieszę, bo robię to dla siebie, dla dzieci i dla Was i wkładam dużo, dużo serca. A teraz kończę, bo zaczyna się niedługo mój apel jasnogórski. Więc trzymajcie się. Ogólnie, jeżeli jesteście osobami wierzącymi i lubicie słuchać Słowa Bożego, to zachęcam właśnie do obejrzenia apelu jasnogórskiego. Poprosiłam o praktycznie dwie rzeczy, dwie prośby do Mateczki Boskiej i cuda się zdarzają. Więc trzymajcie się ciepło. Pa, pa!